W Nowym Stawie dużo nowości. Zrewitalizowany rynek z kościołem Świętego Mateusza i Galerią Żuławską czy nowe centrum ratownicze. Słowem, jest na co popatrzeć. Przyjrzyjmy się więc temu z bliska.
Jest to chluba Nowego Stawu i wizytówka zarazem, ponieważ wszyscy kojarzą Nowy Staw z dwoma rynkami pięknymi i pośrodku stojącym właśnie tą wieżą ołówkiem, którą potocznie tak nazywamy. Ale nie tylko to.
Patrząc wstecz na ostatnie karty historii miasta, można zobaczyć wyraźną różnicę. To zasługa współpracy wielu samorządowców, ale głównym motorem organizacyjnym są władze miasta.
W dużej mierze zależy to od lidera lokalnego. Jeśli burmistrz potrafi zjednać wokół tych samych celów lokalną społeczność, potrafi przekonać radnych, uchwalić stosowny budżet, to rzeczywiście przychodzą bardzo szybko efekty. W przypadku Nowego Stawu, jak sobie przypominam, a miałem okazję być kilka razy w Nowym Stawie, zrealizowane, o czym pan wspomniał przed chwilą, procesy rewitalizacyjne obu kościołów, cały rynek, który wygląda w tej chwili naprawdę znakomicie, jest fantastyczną wizytówką miasta i gminy.
Kolegiata Żuławska została wybudowana na przełomie XIV wieku. To największy kościół gotycki w rejonie. Kryje w sobie bardzo unikatowe pamiątki z dawnych dziejów. Wystarczy wymienić 500-letnią figurkę Madonny z Dzieciątkiem czy świecznik z Matką Boską z tego samego okresu. Dzięki pozyskanym środkom udało się w kościele odremontować m.in. dach nawy głównej i nawy bocznej północnej. Pieniądze na ten cel przeznaczył Urząd Wojewódzki, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Urząd Gminy, parafianie, a także Pomorski Wojewódzki Konserwator Zabytków w Gdańsku. Innym bardzo ciekawym obiektem rynku w Nowym Stawie jest Galeria Żuławska z tak zwanym ołówkiem, wybudowany w zgliszczach dawnego ratusza kościół ewangelicki. Podczas restauracji obiektu odkryto średniowieczne piwnice, ale to nie jedyne ciekawostki o tej budowli.
Cała realizacja zamknęła się w ciągu 2 lat, także to uważam, że bardzo szybko przy tej skali problemów i trudności rozwiązań konserwatorskich. Także nawet dachówka glazurowana, zielona, dzisiaj w ogóle nieosiągalna w Europie, została w całości zdjęta, umyta, poklejona i odzyskana. W tej chwili jest ułożona na tej połaci, widocznie od strony Malborka. Kościół jest iluminowany, więc doskonale widać tą glazurowaną zieloną dachówkę, zupełnie niepowtarzalną i dzisiaj już nie do osiągnięcia w całej Europie.
Magistrat poza dbałością o zabytki zauważa też potrzeby nowych inwestycji. Dobitnym na to przykładem jest nowo wybudowany zespół służb ratowniczych.
Jest to posterunek policji, jest Ochotnicza Straż Pożarna, ośrodek zdrowia, duża sala imprez, 600 m2 z małym hotelikiem u góry na 60 osób. Do tego jest z boku w plenerze miejsce na imprezy masowe.
Inwestycje poczynione przez ostatnie lata w Nowym Stawie poważnie obciążyły budżet.
Ale jak przyznaje burmistrz, to wydatek, który w przyszłości się opłaci. Polecamy również zobaczyć. Rozliczamy półmetek pracy Rady Gminy Kolbudy oraz Faktoria handlowa z Pruszcza Gdańskiego nareszcie otwarta. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.